Siemaneczko, z tej strony Antek i Acia. I jesteśmy znowu w stajni.
Hejo!
Zostańcie do końca odcinka, bo to będzie odcinek specjalny, w którym najprawdopodobniej zagalopuję z okazji 2000 subskrypcji, które udało nam się wbić na kanale, za co wam wszystkim bardzo dziękuję.
Żyję. To będzie gruby odcinek,
To będzie gruby odcinek, bo jeszcze w sumie się do galopu nie przygotowywałem. Nie róbcie tego w domu, nie próbujcie tak. Ja to robię na własną odpowiedzialność. W sumie to nie spodziewałem się, że tak szybko wbijemy te subskrypcje, a to wszystko przez to, że te ostatnie vlogi miały bardzo dużo wyświetleń, za co również wam bardzo dziękuję. Idziemy właśnie po nasze konie.
których tu nie widać.
I część już tutaj stoi chyba.
Nie.
Nie ma?
Naszych tu nie ma.
Aha, no to fajnie.
Akurat naszych nie ma.
To mamy przechadzkę. No jest tylko część stada. Bardzo mała część, jak widać. No to niestety.
Konie!
A nie idziemy ich szukać? Aha, tam są.
Tam są. Idą.
O, no to dobra, to możemy w sumie podejść kawałek tam.
Mhm.
I co wam jeszcze chciałem powiedzieć?
Biegną, biegną, nagrywaj!
Aha, przyszła paczka z Temu i też wam będę chciał to nagrać, ale patrzcie teraz na stado, jak idzie do nas. O, coś tak powoli.
Santa!
Aha, bo oni tam jeszcze zbiegają. Oni. Te konie.
O, Santa idzie z Dante. I Rudy idzie z nimi.
Gdzie? Gdzie? A jest! Santa, Dante i Rudzielec.
<laughs> Hej!
Idą, widzicie? Tam pod drzewem już są.
Konie!
Może tam być troszkę ciemno, ale już idziemy w tamtą stronę do nich.
Cześć, Heban.
Cześć, Hebanku. Tu konie. O, Dante się zatrzymał, Santa za nim.
I Rudy z nimi.
I Rudy z nimi.
I Fantazja chyba.
Patrzcie, jakie tutaj są widoki.
Nie, no to jest najpiękniejsze miejsce na świecie. Cześć, Latte.
No. Taką pogodę mamy pół na pół, bo taka jest mrzawka, dlatego musimy szybko ogarnąć kunie i sobie po prostu
Cześć, Lady. Cześć, Ziwa. Rudy! Hej!
zrobić to, co mamy zrobić, wiecie. O, idzie Rudzielec, robił kupę przed chwilą. O, a ta jest atakowana. O, jest Dante Santa. Dostaliśmy ostatnią informację, że Dante podobno kuleje, ale tak...
Patrz, do kogo przyszedł Rudy.
O, Rudzielec, o, już uciekł, bo go goni go.
No bo Ziwa go pogoniła.
Zostaw Rudego, Rudy jest dobry. No, ale z tego co widać Dante nie kuleje.
Konie!
Pewnie miał w kopycie kamyczka.
No nie, już nie. Ale dobrze, że tylko to, bo naprawdę...
No, na szczęście, bo za każdym razem jak mam jakąś...
O, patrz! Zdobywanie przyjaciół!
Jest! No wiecie, Rudy Salivan jest najświeższym okazem?
Mhm.
Osobnikiem w stadzie. No i wiecie, jeszcze...
Fantazja!
I jeszcze walczy o to, żeby być akceptowanym.
Ale nie, już zdobywa przyjaciół.
Ale zdobywa przyjaciół, jak widzicie. Fajnie. Dla nas jest to bardzo ważne, bo też odganiały go troszkę od siana.
Jejku.
Ale mamy nadzieję, że teraz będzie tylko lepiej. Dobra, kończę nagrywanie, bo trzeba zebrać koniuchy. Ej, zostaw to, kochanie. <laughs> Dziękuję. Dziękuję.
<laughs> Oj.
Dobra. Widzimy się za chwilę przy stajni, przy siodlarni. Jesteśmy pod siodlarnią, bierzemy się za czyszczenie rudego. Reszta koni na pastwisku. Nimi też się później zajmiemy.
Jeszcze miętowej mu dam. Bo miętowa jest u Santy w tym. Miętowe? Które wolisz? Jakbyś mógł powiedzieć? <laughs> Oj, chyba miętowa, wiesz, bo tą próbował aż ugryźć.
A! Jednak mięta.
Mhm. Tak to jest właśnie, jak się tak jeździ młode konie. No tak.
Dobrze popryk wziąłem.
Testuj.
Ej, koniu, stój, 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 stój.
Dwie wodze równo zawsze trzymasz, jak wsiadasz. Mhm. Git. <laughs> Dobra, AnteK sobie wsiadł. Sam sobie podpiął popręg, sam sobie go osiodłał. Sam sobie normalnie wziął schodki, wsiadł, wszystko. Także ja już mam, słuchajcie, faceta koniarza. <laughs> Sam sobie wszystko robi.
Sam ustawia kamerę.
Strzemiona sam ustawił. Nie, ej, no na przykład to, że ty umiesz strzemiona ustawić. A patrzcie, kto tam jest.
Ale tak jak patrzą się.
Jakie łożki. <laughs> Gapi się. <laughs> No, także AnteK ma kolejną jazdę. To już jest taka liczona jako druga w sumie.
No to drugi trening.
Drugi trening.
Dobra, chyba będzie dobrze widać. No i dobra, ja już jestem na Salivanie. GoPro jest na klacie, bo gdzieś tam łaty pisaliście, że chyba z klaty się lepiej ogląda. Patrzcie, tam Dante i Sante. A, nie pokazałem ich? Kurde, nie wiem. Kibicują tutaj. Trochę się boję tego dnia. Drugi trening. No a na koniec treningu challenge. No naprawdę, trochę się boję. <laughs> Tak? Ale Salivan mówi, że będzie ok. O, są konie. Dobra. Musimy postępować chwilę, bo ma takie zalecenia, że musi pochodzić przed treningiem tak z 10-15 minut, więc widzimy się za chwilę.
Mam popuchnięte nogi od wczoraj. Dramat generalnie.
Dawaj.
Może dramat to nie, pada.
Dawaj. Dawaj sobie.
Ale patrzcie, Tomek sobie jedzie.
Dawaj sobie. Hop. Nie wiem.
No, taka super, spokojna.
Coś tam jest w tamtym rogu.
Tak? Nie podobał mi się?
O jest. Prrr, prrr. O, ale obiłem. Dobra, słuchajcie, spróbuję. Znaczy już wcześniej próbowałem, ale teraz na drugą stronę. Hop. Dawaj, Sali, hop, dawaj. W półsiadzie trochę na kusie, ale powiem wam, to jest ciężkie jak pieron. Szanuję. Naprawdę idzie się przy tym zgrzać. Super Sali. O, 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 gubię, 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 błoto, błoto, błoto. O, ale kawałek było dobrze.
Powiedz, że on cię ratuje.
No ratuje mnie, nie. Ata stoi obok, widzi wszystko i zdecydowanie mówi, że Sali jak czuje, że ja tracę równowagę, to próbuje mnie ratować. To jest bardzo fajne. Szczególnie, że jestem początkujący bardzo mocno, także fajnie. Fu, normalnie jestem mokry już. Nie, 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 Sali, na to nie idź.
<laughs>
Ale ciężko, ale czuję uda, nie?
No, to nie jest łatwe.
No nie jest.
Ale dobrze ci idzie.
Jutro będzie boleć. Po pierwszym nic nie było, ale tutaj będzie.
No i usiądź sobie, daj odpocząć, żeby mięśnie się...
O, bardziej pochylony tego.
Tak, super, ręka oddana, tak.
No tak jak mi się zatrzyma, to ja przecież polecę.
Nie polecisz, jak trzymasz się...
Nie polecę?
Nie, na pewno nie polecisz.
Dygam się.
Nie dygaj się. Jedź, raz. Super, bardzo ładnie. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Bardzo ładnie. Delikatna. Jedziesz, nie, nawet nie ten. Próbuj łapać to, próbuj to łapać. <laughs>
Dobra, słuchajcie, przed chwilą troszkę no, uczyłem się dalej kłusowania i pierwszy raz Ata wybijała mi rytm i pierwszy raz właśnie poczułem, że robię to dobrze. Normalnie myślałem, że tego nie czuć, ale no teraz to poczułem. Ata mówi, że najlepiej i czułem, normalnie czułem to, że to anglezowanie gdzieś tam na początku na pewno wyszło, nie? Ja jestem z siebie dumny.
No, powinien... I tutaj teraz dopiero wstaw ten filmik, co ci nagrałam.
Czemu? A.
Że najpierw pochwal się, żeby oni Wiedzieli, że to ten dobry moment i wtedy wstawisz sobie.
No, ale tamten pierwszy też mogę wam pokazać, no bo uczę się, tak?
Każdy się uczy.
No, oczywiście każdy się uczy. Dobra, wracam do treningu, bo tak wyciągnąłem telefon, żeby się pochwalić. Bo też jestem z siebie dumny. Dobra, lecę dalej trenować. Dobra, kłus jest. O nie, ale to nie jest za małe koło?
No nie.
Jezu.
Przygotuj.
No, no nie wiem, czy to...
Tak?
Nie! Jezu, nie!
Dobra, muszę bardziej wziąć.
A to, aha, to on nie galopował jeszcze?
Nie!
Jezu, ej nie, to jest za małe koło, ja się boję.
Ja robię mniejsze, bo trzymać, bo to się zatrzymuje.
O. Jezu, ej nie, to jest za... Nie, to jest za małe koło, ja się źle czuję.
No, możemy zrobić większe, ale jest kałuża.
Jezu.
Ale generalnie galop jest tak szybki, jak teraz kłusowałeś. Już szybciej nie.
Masakra. To może sam zagalopuję.
Nie zagalopujesz.
Czemu?
Nie dasz rady.
Spróbujmy. Nie, ja się boję na takim małym kółku.
Chcesz? A jak ci w barierkę wbiegnie?
Nie wbiegnie.
Łukasz.
Ufam mu. Mam kask.
Ale ja nie. No dobra, jak chcesz.
Nie, na tym małym kółku nie, ja się boję. Ja normalnie wypadam.
No to dawaj, to jedziesz.
No, co to było?
To w którą stronę?
Tak, tak jak teraz jesteśmy.
No to jedziesz.
O Jezu. No jak, przecież jest łydka. O! O! Jezu!
Tak! Zatrzymaj, do tyłu odchyl się!
Jezu! Udało się!
Brawo!
Mamy to, ale Jezu!
Brawo!
Jedna noga mi wypadła prawie.
Jakie... Wiedziałam, jakie uczucie.
O, to nie jest tak źle.
Mówiłam!
Pokaż. Jest? Dzięki, Sali. No nie, mi ta noga poleciała. O matko.
Rozstępuj się trochę, żeby się...
Dobra, idziemy, chodź. No i dobra, jak tam widzieliście, to udało mi się. Zrobiłem to z pomocą Aty. Na lonży nie mogłem. Nie wiem, było za małe kółko. Nie wiem, dziwnie się tak czułem. Na zakręcie wydawało mi się, że wypadam. Dlatego zaryzykowałem i spróbowałem sam. W sensie bez lonży. No i coś tam się udało, ale jedna noga mi prawie wypadła ze strzemienia. I tak trochę bardzo mocno się pochyliłem, sparłem się na tym grzbiecie, ale ej, lepsze niż kłus, nie? <laughs> Naprawdę. Nie, fajnie, udało się, także challenge mam nadzieję zaliczony, więc zostawcie łapkę w górę za ten pierwszy galop w ogóle na drugiej lekcji i nie róbcie tego w domu, to jest bardzo nieodpowiedzialne. <laughs> To jest bardzo nieodpowiedzialne, ale wiecie, ja jestem gdzieś tam powiedzmy dorosły, biorę odpowiedzialność za swoje czyny, jestem na swoim koniu naszym. Uff, fajnie.
Co jest, Salivan? Dawaj. Dawaj, jeszcze kawałek, idziemy. Hop. Tak, pięknie. Już się rozluźniamy troszkę po tym galopie. Zaraz Ata sobie wsiądzie. Dobra. O, ale machnąłem nogami.
Wow.
Wow, dzięki.
Masz smaczka jakiegoś?
Dzięki, Sali. A mam chyba.
To możesz mu dać. Wiem, że ma wędzidło, ale możesz mu dać. Dać.
O matko, z Horslixa jeszcze ślina. Przytrzymam ci go, widzicie to? Ja pierdziulę. No, teraz Laura ma swoją jazdę, ja siedzę w krzakach, żeby robić jakieś ładne ujęcia.
Super! Super! Udało się!
Pięknie.
Zastępa widziałeś?
No, tylko nie zdążyłem chyba nagrać.
A zobaczymy, czy ze stój. Dobra, AnteK ściąga pierwszy raz ogłowie, tak sam, sam. <laughs> Koniu!
A, bo tam auto jeździ na lonżowniku i robi.
Tak, tak. Ojeju, jak ci podał główkę. Kochany.
No.
Dobrze, tata, ubierz mi. <laughs> A mogę zobaczyć, co tam robią? I teraz przewodzę przez szyję i podpinasz go do...
O.
No tak, super. I podpinasz tu.
I ten dziwny karabinczyk.
Tak, on jest strasznie dziwny.
Patrzcie, że otwiera się do zewnątrz, a nie do wewnątrz, tylko do zewnątrz.
No, ja nie lubię go. W sensie, no nie jest najlepszym. Tak, i zawsze...
Idę umyć wędzidło.
Okej, zawsze najpierw się ściąga co? Ogłowie czy siodło? Tak, żeby jak najszybciej to wędzidło z pyska wyciągnąć. Super, koń.
No, jestem z Salivanem w boksie, bo podobno przy mnie najlepiej je pudełka. No, a niestety wieczorem nas nie będzie, a no jest z nim ciężko. Chłopak sporo rozsypuje, bo generalnie chyba nigdy pudełek nie miał. No ale przynajmniej teraz sobie zje. Także nie będą mieli problemu wieczorem, bo jest dla nich no nieco problematyczny. Ciężko jest im go ściągnąć. I generalnie nie wiem, przy mnie jakoś tak inaczej się zachowuje. Jest taki, nie wiem, spokojny. Nie wiem, chyba dobrze na niego działam. Prawda, koniu? Ma kantar, bo i tak za chwilę stąd wychodzi. Także no jest tutaj pod moją opieką cały czas.
A, dobra, jakoś dam radę.
No i dobra, idziemy teraz po Dante i Santę. I teraz będziemy ich ogarniać, bo też im się należy.
Jezu, ja nie umiem z tej strony kantaru ubierać.
I też ich kochamy. Dobra, idę po muzacie. No, Dante, powiedz. Powiedz, że jesteś brudny.
Powiedz, przyznaj się.
Przyznaj się.
No przyznaj się.
Gdzie żeś leżał? Gościu. Gdzie leżałeś? Smaczy.
Są tu konie.
Widzi. Salivan na nas zagląda. O matko, Dante. Fu. Jest.
Ja pierdzielę. Już to jest dramat. Santa, ty naprawdę...
O matko, ale zaschnięte.
No. Jak ja z Salivana się na Santę przesiądę.
To będziesz mistrzem.
No są tu, są, nie bój się. Antek też do siebie nagrywa. Posmarowaliśmy im maścią na grudę, bo Santa coś tam lekko jakby zaczynała, a Jezu, Salivan, <laughs> ja już nie wiem, jak ja mam do nich mówić, do tych koni. A Salivan miał grudę na tylnych nogach.
No i słuchajcie, mamy kupione takie naklejki na zeszyty i możemy wszystkie pudełka teraz opisać ładnie, więc bierzemy się do roboty. No i słuchajcie, pudełka mamy zrobione, no jest to chyba nieco bardziej widoczne niż było wcześniej. Pięknie. O, tu do góry nogami. Dobra, pudełka zrobione na kolejne 5 dni. Idziemy coś kombinować dalej.
Dobra, my już się zbieramy. Wszystko ogarnięte, tylko paczka z temu nie jest nagrana, ale to już zrobimy w domu. I generalnie dzisiaj jesteśmy innym samochodem, a to dlaczego? Bo Mercedes jest u mechanika. Już tam wam kiedyś mówiliśmy, że są z nim drobne problemy. Był u mechanika raz, ale nie zostało zrobione wszystko, więc jest drugi. No ale już mam nadzieję, że dzisiaj się to ogarnie. O, czekajcie, bo bluzę ściągam. Że już dzisiaj to ogarniemy i już Mercik będzie w pełni funkcjonował w 90%, bo tam jeszcze jest pewna drobna rzecz do zrobienia, ale nie jest to priorytet tak jak teraz. Także inne autko. Dzięki Marcin, że dałeś mi je jako zastępcze. Wiem, że nie oglądasz, ale może kiedyś. Dobra, jedziemy do domku.